Cześć byki, kochane, witajcie na moim kanale. Bardzo dziękuję, że tutaj jesteście. Kochani, robimy sobie dzisiaj tygodniówkę na nowy tydzień, kurczę, i na nowy rok zresztą też, w nowym roku, tydzień pierwszy, od 2 do 8 stycznia 2023. Kochani, talie są dwie, główna i dopowiadająca. I zaraz sobie zobaczymy, jaka jest wasza energia główna na ten tydzień, co idzie do przeszłości, bądź co z przeszłości może na was wpływać jeszcze, co jest w waszych głowach, co przyniesie najbliższa przyszłość, związki, niespodzianka, praca, finanse, rada bądź wynik tego czytania. Moje kochane byki, już zaczynamy. Tydzień pierwszy, 2023, od 2 do 8 stycznia. Byk. Poproszę energię główną dla byka na ten tydzień. Królowa kielichów. Wspaniała energia. Kochane byczki, coś do Was idzie, coś otrzymacie w tym tygodniu, co sprawi, że będziecie czuli się świetnie. Super będziecie się czuli. Ach, <laughs> tu jest cesarz. Kochani, coś przyjdzie od cesarza do Was w tym tygodniu. Coś, co sprawi, że będziecie zadowoleni. I co to jest? Co to może być? Ja myślę, że to może przyjść jakiś list, jakieś pismo, jakaś wiadomość, informacja z jakiegoś urzędu. Może to być urząd podatkowy, może to być, słuchajcie, wymiar sprawiedliwości, może to być zwykła poczta. <laughs> Słuchajcie, może jakaś paczka do Was przyjdzie, która już idzie, idzie i dojść nie może. Tak może być, słuchajcie. Możecie też, byczki kochane, robić coś ze swoją ukochaną osobą. Tą osobą może być rak, skorpion bądź ryba. Generalnie razem będziecie, słuchajcie, coś działać. Myślę, że możecie razem coś budować z tą osobą, coś stabilnego. Przy tym cesarzu, słuchajcie, coś się fajnego, trwałego razem buduje. Generalnie, słuchajcie, królowa kielichów to jest super energia. Tutaj czujemy się emocjonalnie spełnieni, tutaj się cieszymy z tego, co do nas przychodzi, z naszej rodziny, z naszych przyjaciół. I, słuchajcie, łzy szczęścia właśnie i łzy szczęścia też tutaj płyną. Kochani, no wspaniała energia, wspaniały tydzień dla Was się szykuje, moje kochane byki, ok? Piszcie mi, czy rezonuje, ale ja myślę, że powinno. Zatem, co idzie do przeszłości, bądź co z przeszłości może na Was wpływać, moje kochane byki? Co idzie do przeszłości, bądź co z przeszłości może na Was wpływać? Co idzie do przeszłości? Co z przeszłości może wpływać na byka? Tydzień pierwszy. Kochani, jakieś starania o dobra materialne idą do przeszłości, bądź wy się staraliście o to, żeby jakieś dobra materialne szły w waszym kierunku, płynęły w waszym kierunku i wy jesteście pod wpływem nadal tych działań. Generalnie wspaniale, <laughs> super.
Wow, a tutaj zobaczcie, mamy asa kielichów. Kochani, jakiś fajny pomysł, nad którym pracowaliście. Pomysł materialny, pomysł, który miał na celu przyniesienie Wam, słuchajcie, zadowolenia materialnego. Cokolwiek to jest, czy kupno domu, działki, ogrodu, sprzedaż, czegokolwiek, sprzedaż, jakieś zyski, jakiś plan, słuchajcie. Ale myślę, że jakieś większe rzeczy tutaj chodzi. 9 pentakli to nie jest, słuchajcie, sprzedawanie długopisów. To są takie, wiecie, zakupy takie konkretne. I ja myślę, że Wy po prostu działaliście, coś chcieliście zdobyć takiego z tego świata materialnego i to do Was idzie. Słuchajcie, to może chodzić nawet o jakąś naprawę czegoś, domu na przykład, bądź czegoś w domu. Kurczę, fajnie to wygląda. Zatem, byczki kochane, jak Wy się z tym wszystkim macie? Jak Wy się z tym wszystkim macie, moje przepraszam, nie powinnam tego śpiewać, nie mam głosu. Kochane byczki, jak Wy się z tym wszystkim macie? Wybaczcie. Jak Wy się z tym wszystkim macie? Uuu, a Wy już wiecie. <laughs> Wy się jesteście super szczęśliwi w tym tygodniu, kochani. Wy zamykacie jakiś cykl, który trwał i trwał, kochani, który się zaczął razem z tą kartą głupca, co w tarocie. Kochani, Wy się czujecie wspaniale, Wy czujecie, że odnosicie sukces, że odnieśliście sukces w tym tygodniu. Coś się dla Was zamyka, coś się uda Wam zamknąć i z góry idzie to pozwolenie na to, żebyście mogli coś zamknąć. Ach, kochani, a tutaj mamy diabła. Słuchajcie, po pierwsze, może być tak, że zamyka się dla Was jakiś trudniejszy etap życia, w którym walczyliście z nałogami waszymi bądź innych. I zamyka się on dla Was w sposób dobry. Dobry dla Was sposób, ok. Jeśli nie chodzi tu o jakieś nałogi, słuchajcie, może tak być, że pogonicie, poskromicie swoje ego. Aha, tak może było, że jakiś byk, słuchajcie, byk wiadomo, że może byk, słuchajcie, był bardzo, zbyt bardzo skoncentrowany na kasie, słuchajcie, na tych rzeczach takich materialnych, które reprezentuje diabeł. I może, słuchajcie, udało Wam się to pokonać w sobie. Jeśli nie chodzi tu o to, to trzecia wersja jest taka, słuchajcie, że po prostu wolność Was czeka. <laughs> Cokolwiek to jest, uda Wam się ściągnąć, słuchajcie, te kajdany i ruszyć do przodu, słuchajcie. Jakiś nowy etap życia Was czeka i Wy już wiecie. Generalnie czwarta wersja, nie wiem do kogo to jest, taka, że może uda Wam się dogadać z jakąś instytucją. Aha. Czy to jest bank, staraliście się o kasę, większą kasę i dostaniecie ten kredyt, czy jakąś pożyczkę, czy to Wam uda się, słuchajcie, spłacić jakiś dług. Może też tak być. I generalnie to pokazuje mi się jako zakończenie jakiegoś wielkiego działania, jakiegoś, słuchajcie, cyklu, który Wy już tam już chcecie, już chcieliście to zakończyć już od dawien dawna. Pracowaliście nad tym zakończeniem, no i słuchajcie, wygląda na to, że będzie Wam to dane w tym tygodniu. Kochani, kochane byki, jeszcze chciałam nadmienić, że Że jakieś trudne takie sytuacje, i to jest, wy już to wiecie, wy już to czujecie, byki. Jakaś trudna sytuacja w waszym życiu już idzie w zapomnienie. To jest to. Ok, byczki, zatem co przyniesie wam najbliższa przyszłość? <laughs> Najbliższa przyszłość dla byka. Ale wygląda to super. Najbliższa przyszłość dla byka to paź kielichów. Super, słuchajcie, coś nowego, nowa idea kreatywna, nad którą będziecie pracować, a tu macie zwycięzcę. Tak, to jesteście wy. Kochani, chciałam nadmienić tylko jedna rzecz, że ten tarot tygodniowy to mówi nam o takich codziennych tak rzeczach, które mogą nam się przytrafić, które zadziewają się w naszym życiu. Także słuchajcie, byki, może też tutaj chodzić w tych trzech kartach, w tym zakończeniu, że może mieliście ciężki rok po prostu w zeszłym roku, bądź zeszły miesiąc był ciężki dla Was, ten grudzień i po prostu teraz, słuchajcie, udaje Wam się zamknąć ten po prostu rok i czujecie tą ulgę i to jest to właśnie, ta królowa, to jesteście Wy, udaje Wam się zamknąć ten rok, zeszły rok, słuchajcie, przeżyliście i się cieszycie. Zamknięcie. Najbliższa przyszłość przynosi Wam, słuchajcie, paź kielichów. Paź kielichów to jest, wow, <laughs> nie dość, że może ktoś będzie Was przepraszał, bądź Wy będziecie kogoś przepraszać, ale nie sądzę. Myślę, że tutaj chodzi o to, że będziecie rozwijać, że będzie Wam dane w końcu, słuchajcie, rozwijać jakieś kreatywne pomysły, których mieliście milion, ale coś musiało się zadziać, coś się musi jeszcze zadziać, żebyście mogli, słuchajcie, ruszyć w te pomysły i w ich realizację. Ale wygląda to wspaniale. I ja widzę, że to już do Was idzie, słuchajcie, dojdzie wielkimi krokami. Paź kielichów, super. Zatem, byki, co na związki? Co w związkach u Was, kochani? Związki wszelakie. Rycerz buław. Kochani, możecie mieć do czynienia z lwem, baranem bądź strzelcem. Możecie razem gdzieś jechać z tą osobą. Możecie też jechać, słuchajcie, spotkać się z tą osobą, bądź razem planować coś z tą osobą. Planować wyprowadzkę, podróż daleką, wyprowadzkę, przeprowadzkę, jakąś zmianę, słuchajcie. Podróż. O właśnie, zobaczcie tutaj. Podróż. Tutaj mamy rydwan, prawda? Jak w mordę strzelił, podróż. <laughs> Ale niekoniecznie. To też może być, słuchajcie, szybki romansik z jakimś rycerzem buław. Ok? Będzie fajnie, będzie super, ale to nie będzie trwało, jeśli chodzi o związki dla singli. <laughs> Także może kogoś spotkacie, ale stabilizacji tam nie będzie, ale będzie super. Ale generalnie ja myślę, że będziecie się przeprowadzać, bądź planujecie już jakąś przeprowadzkę. Generalnie już będziecie planować coś z kimś. Dobra, dopowiedzmy sobie tego rycerza buław. Rycerz buław. Mhm. Wiecie co? Tak może być, że poznacie, słuchajcie, kogoś.
Też jak może być, że jak jesteście za granicą, a może teraz kogoś poznacie, będąc za tą granicą. <laughs> Poproszę trzy karty na związki dla byka. Królowa Pentakli. A, okej. Myślę, że tutaj jednak nie chodzi o związki, tylko chodzi o jakieś interesy. Że byk będzie zasiewał, będzie działał. Cztery kielichy. Wow. Cztery kielichy. Ha, ha, ha. Siedem mieczy. Będziecie mieli do czynienia, słuchajcie, z księżyc, z pośrednikiem, ale też tak może być, słuchajcie, że poznacie kogoś, że możecie poznać kogoś przez internet, tak jak mówiłam, rzeczywiście kogoś z zagranicy, bądź kogoś, kto mieszka daleko. Baran, lew, strzelec, bądź osoba, która może mieć jakieś planety osobiste w tych ognistych znakach. Kochani, mamy tutaj tak, królową, waszą królową, waszą energię, królowa pentakli, to jesteście wy. Cztery kielichy i siedem mieczy. Ja myślę, że będziecie mieli do czynienia, jeśli nie chodzi tu o związki takie, słuchajcie, damsko-męskie bądź podobne. Myślę, że tutaj może chodzić rzeczywiście o co? O kontakt z pośrednikiem, tak. Kto jest tym pośrednikiem? Jakiś agent ubezpieczeniowy, może ktoś z banku, może, słuchajcie, urzędnik jakiś, może będziecie coś podpisywać razem z tą osobą, także słuchajcie, patrzymy dokładnie, co podpisujemy, ale to jest dobre i myślę, że generalnie to chodzi właśnie w tym tygodniu dla Was, byki. Ten pierwszy przekaz jest taki, że będziecie coś, słuchajcie, robić z tym Waszym planem. Czy podpisywanie umowy, czy szybko to się będzie działo generalnie w tym tygodniu i chodzi o jakąś inwestycję, coś związane, słuchajcie, z pentaklami, o co tam walczyliście, kochani, to się dla Was zakańcza już, widzę to w związkach też. Byki, kochane, zatem jaka jest niespodzianka dla Was na przyszły tydzień? Niespodzianka dla byka na przyszły tydzień. Co to jest? Niespodzianka dla byka. Co się Wam zamanifestuje w tym tygodniu? Co się Wam zamanifestuje w tym tygodniu, moje kochane, najmilsze byki? <laughs> Tutaj się Wam tutaj już, tutaj w tym związku, w związkach rzeczywiście, słuchajcie, pójdziecie załatwiać jakieś sprawy, Waszą sprawę, będzie Wam dane. Będzie Wam dane zakończenie tej Waszej sprawy w tym tygodniu. Jeśli nie zakończenie w tym tygodniu, to wielki krok ku zakończeniu. Gwiazda, spełnienie marzeń, spełniacie swoje marzenia, słuchajcie. Moje kochane byki, cokolwiek to jest, ta gwiazda nam dodaje, dodaje nam kasy, znajomych, zdrowia, pieniędzy, klejnotów, że się możemy błyszczyć, słuchajcie. I generalnie też chodzi tu o łzy szczęścia. Wiecie co? Idzie ta wasza sprawa, którą macie teraz na myśli, słuchając tego czytanka, się zakańcza.
I idzie do Was dobre. Praca, finanse dla byka, zatem praca, finanse dla byka. Praca, finanse dla byka, praca, finanse dla byka. Jest ta praca, są te finanse. Wow, super, słuchajcie. No. Będziecie mieli tyle pieniędzy, że będziecie mogli, słuchajcie, kupić sobie nowy dom, nowe mieszkanie, zainwestować w remont, w ogródek, bądź w rodzinę. Ach, tak to widzę, kochani, 6 kielichów, wspaniale. Dobrze się czujecie z tym, gdzie jesteście, z tym, w co inwestujecie, w co zainwestowaliście kasę. Podejrzewam, że może będziecie inwestować właśnie w ten dom, wasz rodzinny, bądź dom ten taki z dzieciństwa. I tutaj, słuchajcie, jest komunikacja, jest akcja, jest dynamika. Będziecie działać, słuchajcie, w pracy, w finansach, finanse wasze, praca będzie szła na kupno nowego domu, bądź, słuchajcie, jakieś takie rzeczy związane z domem, remont, bądź dobre wiadomości dookoła domu. Co tam robicie, słuchajcie, w tym domu, kochani? To wokół tego, słuchajcie, przyjdą jakieś wiadomości do Was. Dobra, wygląda to dobrze, nie mam potrzeby, słuchajcie, dopytywania. Zatem, moje kochane byki, jaka jest rada bądź wynik tego czytanka dla Was na przyszły tydzień, moje kochane byki, byki, byki? Jaka jest rada bądź wynik tego czytanka dla Was na przyszły tydzień? Wow, Król Pentakli to Wy. Kochani, kochani, co to jest, byki, piszcie mi, ale nie musicie w sumie. <laughs> A, coś będziecie podpisywać, słuchajcie, jakaś wszelka pomyślność materialna do Was idzie w tym tygodniu. Jak powiedziałam, jak nie zamkniecie tego w tym tygodniu, to na pewno zrobicie wielki krok ku zamknięciu. Czy to jest inwestycja, jakaś kasa do Was idzie, słuchajcie, ja to widzę. Ale też, słuchajcie, to może być inwestycja w związek, to nie musi być, słuchajcie, materia, materia, materia. To może być inwestycja w związek. I teraz, słuchajcie, coś wyjdzie z tego. Generalnie Król Pentakli, on dobrze zarządza, podejmuje dobre decyzje, ma dużo kasy zarobionej uczciwie i on tą kasą może się dzielić, dzielić, dzielić z innymi, słuchajcie, też i może inwestować. I Król Pentakli dobrze inwestuje, on wie, komu pożycza i wie, w co inwestuje. Także, słuchajcie, kochane byki, wy w tym tygodniu coś się Wam zmanifestuje konkretnie. Dobra, byczki kochane, dzięki serdeczne, pozdrawiam, pa pa!